Po czym poznać wygodny materac? Bez obaw, jak już taki znajdziecie, nie będziecie mieć wątpliwości, że to ten. Ale jak wybrać ten idealny? Hej, jestem Lu i pracuję w IKEA. Ale nie jestem tutaj sama. Jest ze mną cała ekipa realizacyjna oraz Jarek, specjalista do spraw wygody w IKEA Targówek. I to właśnie z nim porozmawiamy dzisiaj o tym, jak wybrać doskonale dopasowany materac. Zaczynajmy. Wygoda i komfort to jeden z 6 kluczowych czynników dobrego snu. Jakie jest 5 pozostałych? Koniecznie zajrzyjcie do tego odcinka, aby dowiedzieć się, jak się dobrze wyspać. Tymczasem, Jarku, miękkość, sprężystość, a może solidne podparcie. Jaki powinien być ten idealny materac?
Wszystko jest ważnym aspektem w wyborze materaca, ale najważniejsze jest podparcie. W zależności jak my wolimy, czy śpimy na brzuchu, czy śpimy na plecach, czy śpimy na boku.
Po czym poznać, że materac jest źle dobrany?
No to czy jest dla nas za twardy, za miękki, czy się za mocno na nim zapadamy, przy wstawaniu bolą nas plecy, głowa. No i też to, jak mamy stary materac, no to czy on nie jest już wyleżany.
Czyli są różne rodzaje twardości materaca. Wiem też, że są różne wypełnienia. Jak się w tym połapać? Czy możesz nam o tym opowiedzieć?
Jasne, zapraszam cię. Tutaj masz na przykład materac średnio twardy, to usiądź na nim, już zobaczysz różnicę.
O, rzeczywiście. <laughs> Dobrze.
A tak jak tutaj, obok, masz materac już twardy.
No, jest różnica.
Mamy różne materace i z różnym wypełnieniem. Tak jak na przykład pierwszy materac, który mamy, to jest tutaj materac ze sprężyną bonelową. Tutaj mamy kawałeczek dalej, już troszkę bardziej skomplikowany, czyli materac ze sprężyną kieszeniową. Tutaj mamy fajny przekrój, jak mi podasz. Każda sprężyna jest w osobnej kieszeni, co daje nam większy komfort snu, jak śpimy w dwie osoby. Jedna osoba nie oddziałuje na drugą.
Czyli mamy materace sprężynowe. A co jeśli chodzi o piankowe?
Materace piankowe mają to do siebie, że są o wiele cieplejsze niż materace sprężynowo-kieszeniowe i są w odczuciu o wiele twardsze.
Ja ważę 60 kg, mój mąż 80. Ja śpię na boku i na plecach, a on na brzuchu. Jak w takim razie powinniśmy dobrać materac? A może powinny być dwa? No, podpowiedz coś.
Do tego mamy dwie opcje do wyboru. Możemy zrobić tak, że dobierzemy materac dla cięższej osoby, bo lekka osoba już się wyśpi też i na twardszym materacu.
No tak, nie jest dużo cięższy.
A jak mamy materace, możemy też wybrać dwa materace, to wtedy by nam się przydał o taki klin do połączenia dwóch materacy, co niweluje nam to odczucie łączenia i nam mamy większy komfort.
Dziękujemy. Czyli tą część wsuwamy między dwa materace, a tą gładką, rozumiem, mamy komfortowy sen we dwoje.
Dokładnie.
Połączoną, dwie płaszczyzny połączone w jedną.
Dużo informacji.
Tak, dużo informacji, dużo informacji naraz. Gdybyście nie do końca dalej wiedzieli co i jak, to przygotowaliśmy dla was małą ściągę. Więc zróbcie sobie małą pauzę, a tutaj będziecie mogli przeczytać, jak dobrać materac do pozycji, w której śpicie oraz waszej wagi.
Może się położysz i zobaczysz jeszcze tak na wszelki wypadek, pokręcisz się na tym materacu.
Brakuje mojego męża. <laughs>
Jarek, jak należy testować taki materac? Co należy robić?
Najlepiej przyjść do nas, położyć się na wybrany materac, najlepiej tak z 5-10 minut, żebyśmy już delikatnie nam mięśnie odpuszczały i zaczęli czuć ten materac.
Ja już czuję, mogę odpływać. A jak poleżycie już na naszych materacach, to pamiętajcie, że możecie zawsze komentować i zadawać pytania pod naszymi odcinkami, abyśmy mogli rozwijać nasz kanał. A powiedz, jeśli już wybierzemy ten idealny materac, to jak go chronić, żeby nam służył przecież jak najdłużej, prawda?
Mamy coś takiego, jak właśnie jak siedzisz, ochraniasz na materac, co wydłuża nam życie i higienę materaca.
Widzę to, widzę to.
I tak samo mamy topery na materac, co mają dwie właściwości. Zwiększamy sobie komfort naszego snu, możemy wyrównać krzywą powierzchnię, tak jak na przykład mamy wyleżany materac. Nie musimy kupować od razu całego materaca, możemy sobie wyciągnąć jego żywotność.
<laughs> Bardzo słusznie. A czy sprawdzi się też to dla śpiących na sofach, rozkładanych kanapach? Myślę, że to też jest fajne rozwiązanie.
Tak, właśnie dla tych osób by było fajne, bo nie ma tych łączeń przy rozkładanej kanapie.
A przy tej okazji chciałam Wam powiedzieć, że macie również na IKEA.pl narzędzie, które ułatwi Wam dobór materaca. Jeśli nie możecie oczywiście przyjechać do sklepu, bo do tego zachęcamy zawsze najbardziej. Ale jeśli wolicie na spokojnie w domu zrobić to, wejdźcie na IKEA.pl i znajdźcie nasze narzędzie. Link macie w opisie. Po zadaniu kilku pytań system powie Wam, jaki materac będzie najlepszy dla Was i w Waszej sytuacji życiowej.
A jak już wybierzecie ten materac, to pamiętajcie, że zawsze macie 90 dni na zwrot i wymianę na kolejny.
Warto tylko pamiętać, aby nie zwijać go w hot doga, tylko na hot doga wybrać się do naszych sklepów.
Tak, materace przyjeżdżają już fabrycznie zrolowane i kolejny raz nie jest zalecany, bo po prostu uszkodzimy go. Czy sprężynę, czy piankę i to się wszystko nam rozjedzie.
To już wszystko na dzisiaj. Dziękujemy Wam bardzo. Zachęcam Was do komentowania oraz zadawania pytań do tego lub kolejnych odcinków, tak byśmy mogli rozwijać je w bardzo fajne tematy dotyczące oczywiście snu. Następny już niedługo o cieplutkich, przyjemnych kołdrach, więc zapraszamy Was serdecznie po tym oczywiście, jak wybierzecie idealny dla siebie materac. Także subskrybujcie, dokładnie Michał, subskrybujcie nasz kanał, łapki w górę i dziękuję.
Subskrybujcie.
To wszystko na dzisiaj. Śpijcie dobrze.